Lecimy, nie śpimy, nagrywamy! W12, świat międzynarodowy. Jest i karczma, szybko karczma do odebrania. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Tak jak zawsze. Ja tutaj sobie zaekspiam, bo wiadomo, że kto w weekend epicki nie expi, ten z policji, o. Dlatego wszyscy ekspią jak najwięcej i robią klaser, bo klaser też jest bardzo ważny. Wszyscy tutaj muszą klaser uzupełniać. Wielu z was się pytało o odcinek, kiedy będzie, także już wlatuje odcinek za niedługo powinien się pojawić na platformie YouTube tak zwanej. Ja sobie tutaj z kimś muszę zawalczyć. O, tu chyba nie będę miał paru itemków. Pewnie nie dam rady. Nie no, dam. O, nice. Ilu nie miałem? 7, no o, ładnie, chyba rekord. Dawno nie miałem tak, żeby 7 itemków nie mieć. Maksymalnie mogę nie mieć raz, dwa, trzy, cztery, 10 itemków, tak? No bo u wuja jeszcze jest miecz, tarcza, no ale dobra. Teraz tak, jak tam gildia wygląda? Ło! Kto się nie zgłosił? Smoku się nie zgłosił, ale Smoku jest nowy. Dorians się nie zgłosił. Nie wiem dlaczego, swoją drogą. Aha, od 2 dni jest nieaktywny, no dam mu jeszcze... O, no nie szkoda mi, bo kurczę, Dorians jest bardzo aktywnym graczem, dlatego dziwi mnie to, że jest nieaktywny. Aczkolwiek bardzo się cieszę, że reszta się zgłosiła, bardzo mi się to podoba. Smoku tutaj mam nadzieję, że się zgłosi, jak będzie tylko mógł. Poprawię sobie tylko mikrofon, sekundka. O, tak będzie chyba w porządku. Ciężko zarobione pieniądze nie wydać na głupoty. Dokładnie, nie ma co przepierdalać floty na głupoty, tylko trzeba przepierdalać pieniądze na gildię, tak? Patrzcie, możemy już kolejny poziom twierdzy, ale ja może rozwinę wam twierdzę, na razie trochę odpuszczę, bo wielu prosiło mnie z was, żebym rozwinął trochę też trenera i skarbiec, także proszę bardzo. Rozwijam tutaj znaczy skarbiec, dwa poziomy trenera niestety nie dam rady, ale zobaczcie, jak to się dobrze kombuje. Przypuśćmy, weźmiemy sobie taką jedną misję, ja sobie wezmę oczywiście jeszcze awanturniczość, bo w ten weekend jest warto. I zobaczcie, na doświadczenie. Premia, no, bardzo duża. 26% za trenera i 21% za klasę, czyli praktycznie 50% dodatkowego doświadczenia, to jest bardzo dużo. Naprawdę. Jeszcze dojdzie niedługo premia właśnie większy klaser. Tutaj trener będzie jeszcze rozwinięty, także super. To wszystko trzeba tutaj trzymać na pewno. Bardzo fajnie, że się wszyscy zgłosili. Bardzo mi się to podoba. Ja może jeszcze zawalczę sobie też z Banshee, zanim to tutaj dam jeden w zręczność, dwa wytrzymałość, okej, spróbuję. Mam słabe EQ, kurczę, bo już szybko bardzo się Nie dość, że na początku był weekend oktoberfestowy, przepraszam, napiję się.
Żeby mnie nie suszyło w gardle i żebym mógł tutaj dyskutować więcej. Nie dość, że był epicki na początku, to jeszcze, znaczy epicki, no taki event był ze wszystkimi bonusami, to jeszcze teraz jest ekspiarski weekend, dlatego bardzo szybko się leveluje i mało czasu jest na wymianę itemków, bo te itemki po paru poziomach już zaczynają być słabe. Ja dzisiaj wymieniłem zbroję, no i jeszcze będę wymieniał, to muszę wymienić ten talizman, ale to spokojnie, jeszcze to na to przyjdzie czas, a póki co może zawalczę sobie z Banshee. Bardzo bym chciał już ją pokonać, myślę, że jest to realne jak najbardziej. Tylko jeszcze jakiś kryt musiałby siąść. A, jakby teraz siadł kryt. No nic, ja ją pokonam niedługo, to na pewno. To nie wątpię, jakby biorę misję od razu. Poczta oczywiście taka za jaka zawsze. Ile mamy miejsc w gildii? Na razie nie mamy. Aha, właśnie. A propos oficera, ja myślę, że tutaj jedynym graczem, który na oficera zasłużył, jest gracz Colombo. Także gracz Colombo dostaje ode mnie oficera za udział w grze i generalnie za aktywność, za dużo golda wpłacone. Także widzicie, oficera jest dostać bardzo łatwo. O, Colombo został oficerem. I teraz Colombo będzie moim oficerem, także tyle w temacie. Tutaj miksturka za golda, niestety nie mam tyle golda. Sala chwały już zawalczona. No i chyba przechodzimy do poczty. Ha! Nie no kurczę, chyba nie daliście się nabrać, co? Aktywność tygodniowa. Do widzenia. O, dobra. Ja przechodzę do poczty. Trochę wiadomości, jak widzicie, jest. Czeka jedno miejsce wolne w gildii na śmiałka, ale zaraz powiem, jak uzyskać dostęp do... Liczę na graczy aktywnych, podkreślam, aktywnych. Tylko aktywność mnie interesuje. No i trzeba też wpłacać czasem golda, bo wpłaty są obowiązkowe. Co prawda wiadomo, że nie będę ustalał, że nie wiem, dziennie trzeba wpłacić 50 golda, no bo wiadomo, że nie wiem, ktoś na przykład wpłaci 40, to nie będę go ganiał, nie będę go wyzywał, pisał mu. Wiadomo, chodzi o to, żeby były wpłaty, ważne, żeby były regularne, nie musi to być dużo golda, no po prostu, nie wiem, dziennie 50 golda chociażby, no to zobaczcie, jeśli tyle osób płaci 50 golda dziennie, to mamy 1000 golda już. A na przykład taki Smoku, Dorians, Jackson, na wyższych levelach zarabiacie o wiele więcej, już około 100 golda myślę, że moglibyście wpłacić, jeśli dacie radę, no oczywiście nawet 50 będzie w porządku, ale na przykład dla takiego Kento 50 golda to by była duża tutaj no, uszczerbek na majątku, że tak powiem, dlatego że nie ustalam składek, co ile od levela, nie będę was ganiał za to, tylko proszę po prostu, żeby regularnie jakiś grosik tutaj wpłacić. Ja tu będę sprawdzał i będę widział, że kto nie wpłaca za bardzo, to będę go ostrzegał. A ja może już przejdę do poczty, poczytam, co tam piszecie. Misja niech się w tym trakcie robi. Dom i nick. Mogę do gildii, jestem aktywnym graczem, oglądam twoje materiały, jesteś zajefajny. No dzięki, ale niestety zaraz powiem, jaki jest warunek dołączenia na to puste miejsce. Można dojść do gildii. No do mojej póki co nie można, ale zaraz będzie można. Dlatego oglądajcie. Jestem codziennie aktywny. No to super, bardzo się cieszę, bo ja na aktywność stawiam. Bardzo lubię aktywnych graczy. Znajdzie się dla mnie miejsce w waszej gildii. No znalazłoby się, jeśli spełnisz warunki, o których zaraz powiem. Tomis pisze: oceń mnie. <laughs> Oceń mnie. <laughs> Oceń mnie. No to tak dziwnie to trochę brzmi. No nie, no nie wiem. A, i taki mały, mały tutaj, a propos oceniania, to piszcie do mnie. Oceniał EQ będę od 50-60 levela, myślę, bo nie będę oceniał EQ na levelu 17. Jeśli jutro już to EQ będzie inne, pojutrze to EQ będzie inne, no to tak naprawdę nie ma sensu. EQ jest lepiej ocenić na dłuższą metę, a tak no nie będę patrzył na te itemki, bo mógłbym ci powiedzieć, zmień to na zręczność, bo na szczęście jest słabe, to powinno mieć więcej inteligencji niż 6, to nie powinno być na siłę i tak mogę do usranej śmierci codziennie moglibyście mi pisać z innym EQ i ja bym nie wyrobił. Także proszę pisać do mnie, można mieć oficera. Będę na przykład sprawdzać składki itp. No można oficera, ale jeszcze póki co oficer jest, że tak powiem, zastrzeżony. Jeszcze za krótko to wszystko jest, żeby dawać wam oficera. Mógłbym wypromować moją gildię i ją pozdrowić na odcinku. Pozdrawiam. No dobra. Pan DY pozdrowił gildię Polish Boys. Ja też ją pozdrawiam. Pana DY też. No i zachęcam tutaj wszystkich do... Jeśli pan oczywiście DY ma otwartą rekrutację, to zapraszam do dołączania do jego gildii. Także możecie też pisać do niego. Ale jeśli się zwolnią miejsca, to oczywiście każdy z was też może dołączyć do mnie. Także tutaj widzieliście. Tutaj pan Terros chwalił się, że ma fajną tarczę. No fajną ma tarczę. Ja nie mam takiej fajnej, dlatego no. No zazdroszczę, no ale co zrobić, tak? Takie uroki zwiadowcy. Kapitan FC. Tu został... Ja... Możecie się zdziwić, że nie ma waszych wiadomości. Ze względu na to, że ja tutaj zrobiłem selekcję wiadomości, które jakby proszą o dodanie do gildii. Pousuwałem je po prostu i zostawiłem takie, które pozdrawiają kogoś, czy siema Kajubi, kiedy odcinek? No siema. Nagrywam właśnie.
Nikogo mnie tu zaczepia. Kapitan KFC, fajnie. Jesteś moim ulubionym youtuberem, znów muszę sobie konto na Google załatwić, pozdrów na odcinku. Pozdrawiam pana kapitana KFC. Jeśli masz konto na W9, to cię zaproszę do gildii. No nie mam niestety. Terroryści nazwa gildii, no fajnie. Napisz do mojego konta, jeszcze pytanko, jak ty tak szybko expisz? Expiś, przepraszam za błąd. Jak ty tak szybko expiś? No, generalnie jak jest weekend tutaj przystosowany do expienia, to nie jest ciężko wbić, no ale tak to idzie w miarę szybko. Dobra, przechodzimy następny. Smoku. Tutaj Smoku chciał dołączyć do gildii. Chciałem tylko przeprosić za nieaktywność od jednego dnia, w porządku, nic się nie stało. Jakby od 3 dni tutaj będę tutaj, zwracam na to uwagę. Colombo na oficera. <laughs> Colombo for the win. O, Nikoch tutaj goldzika wpłaca, bardzo fajnie. Patrzcie, dalibyście radę, ile potrzebujemy. Czekajcie, zaraz się spytam. Dacie radę. No, nie mogę polskich znaków. Jeszcze 70 golda, to ulepszę trenera. Nie to, że ja robię błędy, po prostu nie chcą mi wchodzić polskie znaki, nie wiem czemu. Może dlatego, że nie mam jakieś... Coś muszę po prostu przestawić gdzieś czy coś. Ale no, zobaczymy czy... O kurcze. Podziękował. A, czekaj. Pozdrawiam. Albo na odcinku. O, osobiste pozdrowienia dla pana Lakusa tutaj z mojej tutaj strony. Bo dzięki niemu możemy teraz ulepszyć trenera na poziom... To jest 15, czyli to już daje 30%. Bardzo ładnie. W ogóle nie wiedziałem, że poziom twierdzy zwiększa koszt ataku, jakby tak mi się wydaje. To zauważyłem, że niektóre jak atakuję, to niektóre gildie mają droższe, znaczy kosztuje więcej, żeby je zaatakować, a niektóre mniej. Pozdrawiam osoby oglądające odcinek. O, patrzcie, jaki pan Nikoch jest miły. No to fajnie, bardzo miło, pewnie wam będzie. Nati, czy można do gildii? Jestem aktywna codziennie. Pozdrawiam i pozdrów na odcinku. Też pozdrawiam panią Nati. No do gildii można, tylko właśnie jakby trzeba, zaraz, zaraz o tym powiem. Powiem o tym na koniec. Pozdro cała gildia. Wszyscy z gildii, którzy oglądają, czujcie się pozdrowieni. Bardzo miła atmosfera w gildii panuje.
Ile pancerza w ogóle? 150, wow. No ale wojownik jakby. Więc to jest na porządku dziennym. Także pani Nati niech ogląda do końca. Na końcu się dowie, co trzeba zrobić. Kajubi, jestem twoim fanem, chciałbym ciebie w mojej gildii. Wiem, że masz własną, ale proszę o rozpatrzenie mojej propozycji. No, rozpatrzyłem ją, ale niestety negatywnie. No bo jakby nie mogę tego zrobić moim widzom. No przecież ja tutaj z widzami cisnę pyk, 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 no. No ale może ktoś inny by sobie podłączył się do Lajmona, także zachęcam. <laughs> W ogóle to patrzcie na to, jakie to są potwory. Oni już mają 134 level. To jest po prostu no ja nie wiem generalnie. To jest po prostu ponad moje myśli, w ogóle wyobrażenie jakiekolwiek, że w tydzień można wbić 134 level. To ja tego nie będę komentował, bo to jest jakby... No, to jest dosyć duży wyczyn, myślę, bardzo duży wyczyn. Ale wiecie, jak się robi 300 awanturniczości dziennie, napieprza się na grzybkach cały czas, no to trochę jednak schodzi. Pozdro. Ja też pozdro. Oj. Dobra. Przechodzimy dalej. A, Yamakoshi. Witam prezesa. Czy jest możliwość dodania mnie do gildii? Sorry, nie mogłem polskich znaków. No właśnie, ja też nie mogę, nie wiem. Jak macie jakiegoś protipa, co trzeba zmienić, żeby polskie znaki uzyskać, to bym był bardzo wdzięczny, bo nie wiem co. Próbowałem tutaj i z numlockiem, i wszystko, ale nic mi nie pomaga. Zobaczcie, w ogóle jak klikam Alt, to nie chce mi wejść polski znaczek, jakby nie wiem czemu. Na innym komputerze mi wchodzi, a tutaj jakby nie chce. Gram na Firefoxie jak coś, ale no nie wiem. Spróbowałem też znaleźć coś w internecie, ale nie mogłem nic takiego. Fajne filmy, dzięki, też pozdrawiam. Pniemy się ku górze. Będziemy pieli cały czas. No, bardzo dobrze. Kolejna walka. A, właśnie, walki miałem wam pokazać, ale to za chwilkę. Lakus 30 poziom, napiszemy, pogratulujemy. Bo bardzo dobrze. Ocenisz staty. Tak jak mówiłem, staty od 50, 60, jakoś to muszę przemyśleć. Co myślisz o utworzeniu akademii dla osób, które nie mogą dołączyć do twojej gildii? No już o tym mówiłem, w sensie chodzi o to, że jeśli są jakieś gildie, to widzów oczywiście zapraszam do nich i ja te gildie będę też promował. A jeśli znajdzie się wolne miejsce w gildii, to oczywiście przyjmę chętnie. Alakazam. Witam cię serdecznie, nagrywasz super odcinki, z dużą chęcią oglądam, pewnie tak jak wszyscy, jakbyś mógł, to możesz dodać mnie do gildii. No bardzo bym chciał, ale to już jakby... A teraz żart, jak się nazywa maszyna do usuwania twarzy? No nie wiem, nie wiem, czy to przeczytać. Odtwarzacz. No nie, no przeczytałem to. No dobra. Dzięki, że przeczytałeś, pozdrów na odcinku. No pozdrawiam pana Alakaza. Ciekawe, czemu nie zrobił sobie niku Alakazam, ale pewnie już był zajęty.
KWWD. Mogę do gildii, jestem naprawdę aktywnym graczem. No fajnie by było, jakbyś był aktywnym graczem, ale no tak jak mówię, rekrutacja jest tutaj. No nie mogę wszystkich, także będę... Zaraz się dowiecie, co trzeba zrobić, żeby zająć to miejsce. Pozdrowisz na odcinku. Przy okazji życzę top 1 i top 1 na serwerze. O, no wiesz, no nie wiem, czy nadgonię 110 leveli, <laughs> ale nikt nie mówi, że nie nadgonię. Ale w każdym razie pozdrawiam też serdecznie pana Kindę. No i też życzę powodzenia w grze. DY. A, pan już do mnie pisał. Już go dzisiaj pozdrawiałem. Mateusz Groszek. Cześć Kajubi, zaprosisz mnie do gildii. Dasz ofa, zapłacę grzybami. No niestety, tak jak mówię. Saremiko, można dołączyć. Znaczy no, zależy... A, o dodanie do gildii, no dobra, bo już... Nie, myślałem, że to jest takie mniej sprecyzowane, no ale można, ale zaraz to... Elo postrów please. No nie wiem. Tak w sumie to nie wiem, co o tym myśleć, dlatego chyba to usunę. O, pan tutaj znowu. Ogólnie to brat mi konto założył i tak mi z dupy nick wpisał, bo chciałem się nazwać Zioło. To jeszcze lepsza nazwa. Zioło, hashtag kumple, XDD. Ale jakby było miejsce w gildii, to pisz. No jest miejsce w gildii, ale nie będę pisał, tylko powiem na odcinku. Chociaż już pewnie się orientujesz. Dlatego uważajcie, żeby wam rodzeństwo nie wpisało takich ników, bo potem będzie przypał na odcinku. Cześć Kajubi, pozdrów, nie oceniaj stat, plus klaser możesz, bo staty na razie nie wszystko do gildii wpłacam, życzę udanego ekspienia, żeby gildia się rozwijała. Jak chcesz, to możemy piana ekipa wam pomagać w lochach i w atakach. Ja i cała piana ekipa pozdrawiam. No ja też serdecznie pozdrawiam, już enty raz, ale tak jak mówiłem tutaj, panowie tutaj do mnie się udzielają często. Życzę im też powodzenia, pozdrawiam pana Drasieka, nie, Draśka chyba. No Draśka pozdrawiam, nie Drasieka, bo to tak słabo brzmi. Wybacz mi, że cię zaatakowałem, bardzo cię przepraszam, jakby co, na 4 bardzo cię lubię. Jeśli chcesz, to mogę dołączyć. Nie podajemy ręki psom. <laughs> Dobre. Ale na chwilę do twojej gildii wpłacić kilka golda, przebacz please. Nie no, to do spowiedzi trzeba już iść w takim wypadku. The White XD. To już któryś raz. Ale pozdrowie, pozdrowie. Szajbusy Kajubiego. O, w sumie śmieszne, nie widziałem, że taka gildia istnieje. Karwa kawka. Pozdrawiam Szajbusy Kajubiego. Kurczę, zaskakujecie mnie. O, Aztek, Siemson, ocenisz postać. Wiem, że słabo, ale na razie kupuję dużo itemków. I chcesz ten gold... No, golda mamy na razie w porządku, ale pozdrawiam oczywiście. A postać będę oceniał, no trochę może później. O, tutaj długa wiadomość, to na koniec. Elohir. Elohere, nie, Elohere, czekajcie. Przedłużam odcinek znowu, mam zadanie dla ciebie XD. Jak znajdziesz inny znak niż gwiazdka, to dam lajka. No nie wiem, nie znalazłem. To... Chwila, bo karczma. Karczma tutaj, tak jak sobie tutaj Wyszukam kogoś, albo mogę zrobić w sumie tak jak ten. Ciach, ciach, ciach i tutaj sobie kogoś wynajdę. Tylko kogoś, kto ma EQ może najlepiej. No to może nie tego. Kogo by tutaj... No, on trochę ma, ale nie dużo. O, może jego. Tu nie będę miał pewnie sporo itemów. No 4, zawsze coś. Już 21%, znaczy było 21%, ale jest. Nie znalazłeś spokojnie, z tobą wszystko w porządku. XD. Nie ma tam innego znaku, po prostu jestem sprytny. Patrzcie, jaki on jest sprytny. Wychujał mnie. Ale lajka i tak dam, pozdrawiam. No też pozdrawiam, ale zostałem wychujany w każdym bądź razie. Nerfek, pytanko. Mam pytanie, mógłbyś zaprosić graczy do mojej gildii i czy moglibyśmy zawiązać pakt sojuszu gildii? No chętnie, tutaj o, Akademia Demonów Kajubiego, widzicie, to już nie będziemy się atakować, ale chętnych widzów oczywiście zapraszam do tego pana, którzy do mnie pisali, to odsyłam do Nerfka. Napiszcie do niego, on pewnie was przyjmie do swojej gildii. Pozdrawiam. Także pisać do niego. Zachęcam, zachęcam. I Smynio tutaj taką wiadomość, tutaj długą smarną, ale no przeczytam, bo wiadomo, że tutaj wiadomości wasze czytam, na niektóre odpisuję. Siema i pozdrawiam. PS, masz taki fajny głos, taki międzymutacyjny. No to nieźle. Nadaję filmom bardzo co? Nadaję bardzo fajny klimat twoim filmom. A, no tak. No dzięki, to bardzo, bardzo, bardzo motywujące. Oj, coś tutaj piszę. Jeszcze daleko, albo przycisnąć z grzybkami. A jebać kapłana. E? Co to tutaj za obrazy religijne mają miejsce? A, tam nie wiem. Nie podoba mi się to. Wiem, że masz 19 lat, ale głos nie masz jak 19-latek. No widzisz, bo ja jestem młody Bóg po prostu. Ze 4. Możesz też mnie przyjąć do gildii, jak znajdzie się miejsce. No, jest to możliwe. Ile G jest w gildii, jak jest na ulepszenie twierdzy, możesz mnie wcisnąć. No wiesz, no każdy by tak chciał, żeby go tam wcisnąć. Gwarantuję kulturę, aktywne granie, plus będę próbował wpłacać składki codziennie. Okej. Jak coś jest niejasności, to sorka, bo piszę stel z autokorektą. Pozdrawiam. No też pozdrawiam. Smynia, tutaj za miłą wiadomość, dziękuję, dziękuję. No tutaj ładnie ta aktywność tutaj siedzi. No ten Dorians trochę mnie martwi, mam nadzieję, że wszystko z nim w porządku i że się jednak zaloguje jutro. Bo nie mam ochoty go wywalać, bo on tutaj ładnie nawet wpłacał golda, aktywny był, zobaczcie. Tutaj nie, no...
Mam nadzieję, że się obudzi. Mam nadzieję, że się obudzi w każdym razie. No co, to co, ja zachęcam... Aha, co trzeba zrobić, żeby dołączyć do gildii? Już mówię. Osoby, które chcą dołączyć do gildii, nie piszą po prostu swojego niku, bo ja to usunę tym razem, żeby nie było mętliku, tylko... Aj, karczma, karczma, karczma. O, ładna misja 8K, 9. Kto pierwszy napisze, zgadnie w komentarzu, jaki jest mój ulubiony kolor i napisze swój nick, no to zapraszam. I same niki będę usuwał niestety. No to co, walniecie komentarz, kolor, nick, jeśli trafiony, zapraszam. A i nie można paru postów dawać oczywiście, bo będę też liczył tylko pierwszy. Kto pierwszy zgadnie, no to zapraszam. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku.